Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, mali widzowie. Dzisiaj opowiem wam o świecie, w którym sztuczna inteligencja potrafi tworzyć muzykę. Wyobraźcie sobie piosenki i melodie, które powstają dzięki mądrym maszynom. Jeśli jesteście ciekawi, jak to możliwe, zapraszam was na niezwykłą przygodę w świecie AI. W bibliotece chmur spotkali się Mecha Żółwik i Neurokucyk. Mecha Żółwik był przekonany, że sztuczna inteligencja po prostu losowo łączy nutki jak puzzle, a potem wychodzi z tego muzyka. Neurokucyk, zorganizowany jak zawsze, stwierdził, że im więcej nut, tym muzyka musi być lepsza. Dlatego chciał wrzucić do maszyny całą swoją kolekcję dźwięków. Wyjaśniłam im, że generowanie muzyki przez sztuczną inteligencję to nie tylko układanie przypadkowych dźwięków, ale nauka rytmu, harmonii i emocji, dzięki czemu muzyka staje się przyjemna dla naszego ucha. Na moście zmian spotkali się Technoorzeł i Mecha Kotek. Technoorzeł opowiadał o tym, jak pewnego dnia stworzył własną melodię za pomocą sztucznej inteligencji, analizując popularne piosenki i tworząc z nich zupełnie nowy utwór. Mecha Kotek przypomniał sobie, jak podczas pracy nad nową aplikacją nauki tańca wykorzystał sztuczną inteligencję, aby tworzyć rytmiczne i łatwe do zapamiętania melodie. Dodałam tylko, że sztuczna inteligencja uczy się różnych stylów muzycznych, by komponować melodie idealnie dopasowane do naszych potrzeb i nastroju. W tunelu myśli spotkałam laserowego Pawa i neuromrówkę. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o generowaniu muzyki przez sztuczną inteligencję. Laserowy Paw powiedział, że sztuczna inteligencja potrafi tworzyć muzykę, ucząc się z ogromnej liczby utworów i łącząc różne style, by powstały nowe melodie. Neuromrówka dodała, że sztuczna inteligencja może też pomagać muzykom, podpowiadając pomysły i poprawiając kompozycje, dzięki czemu tworzenie muzyki staje się łatwiejsze i bardziej kreatywne. Pochwaliłam ich za dobre odpowiedzi. Generowanie muzyki przez sztuczną inteligencję to proces, w którym komputer uczy się na podstawie wielu przykładów i tworzy nowe, oryginalne dźwięki. Muzyka tworzona przez sztuczną inteligencję to fascynujący temat. AI uczy się na podstawie wielu utworów, łączy różne dźwięki i pomaga tworzyć nowe melodie. Dzięki temu muzyka może być jeszcze ciekawsza i pełna niespodzianek. Mam nadzieję, że podobała Wam się nasza podróż po świecie AI i muzyki. Do zobaczenia następnym razem.